Lecimy dalej. Jesteśmy w Lavender Town, czyli po <clears throat> Rock Tunnelu. Zaraz wam pokażę. Tu było wyjście z Rock Tunnel. I lecimy teraz drogą numer siedem do kolejnego miasta, gdyż przypomniałem sobie, że tutaj nie ma sensu teraz wchodzenia do wieży. Dopiero po przejściu mm, Celadon City jest <clears throat> jakiś w ogóle <clears throat> sens tam wchodzić. I tu będziemy mieli trenerów. Dwie Clefairy. I lecimy dalej. Kolejny dziadek. <clears throat> Pewnie elektryczny pok... A nie, ma Growlithe'a. I ma Vulpixa, okej. Okay. Tutaj można zobaczyć, jakie są Pokemony, bo szczerze mówiąc nie pamiętam. Można się pokręcić chwilę i zobaczyć. Patrzcie, Growlithe! I o to mi chodzi. Zajebisty Pokemon. I zaraz będziemy go łapać. Kurde, wystra... O ja pierdzielę. Zapomniałem, że Growlithe ma tą umiejętność, że ucieka i... Cholera, no. Gnojek. To szukamy go jeszcze raz. Może go złapiemy.
Teraz jak na złość będą same P J-e. I tak muszę podekspić trochę Charizarda. Jest Growlithe, zapiszemy sobie. Spróbuję w sumie złapać po prostu w Great Balla. <clears throat> Może nie być to łatwe. No patrz, dziada, nie chce wejść. Wczytamy sobie. I zobaczymy, czy na przykład mógłbym go walnąć delikatnie Nidokingiem. Na przykład Seismic Tossem. No i ucieka. Kurde. Powiem wam, że ciężko go będzie złapać. Bo jak za dużo on oberwie, to już koniec jest. No i znowu ucieka. Jest masakra. A nie odpuszczę tego poka, bo jest zajebisty. Będę w niego rzucał po prostu bolami, w końcu się uda. Udało się elegancko. Mamy Growlithe'a, to mi się podoba. Można stąd teraz iść. W dalszą drogę. <clears throat> Oj, nie tym. Muki i Grimer. <laughs> Śmieszne Pokemony. Prawdopodobnie Grimera będzie można złapać, nie pamiętam, czy Mukę się da.
I tu mamy kolejne dwie. O! Tu będzie pierwsza podwójna walka. Więc y, tu będzie miotacz ognia. A Pikachu, oj, Thunderboltem. Fajnie to wygląda. Taki walka koopowa trochę. No i lecimy dalej. O, tu jakiś cały gang. Kurde. Ten ma Koffinga na dwudziestym szóstym. <clears throat> I później nie wiem, czy to są trzy trenerki, czy to, czy, czy to jest... Nie wiem, chyba, chyba raczej trzy trenerki. Mój to, ile Pokemonów ona ma. Masakra. Więc jednak pomyliłem się, czyli w Fire Redach można złapać Growlithe'a, a, a w takim razie Sandshrew będzie w Leaf Greenach. Masakra. No, Nidorino mnie zatruł. Trochę mnie to smuci. Bo chyba nie mam antidota dla Charizarda. Zaraz zobaczymy. No nie mam. Cholera. Trudno, będzie musiał jakoś dojść. Powalczymy. O, Nidorina, proszę. Cholera, ten Poison mnie zniszczy. Dlatego nie lubię walczyć z takimi Pokemonami, które zostawiają efekty, mimo że nawet nie zdążyli cię dotknąć.
Nasz biedny Charizard <clears throat> zaraz padnie. Niestety. Już ma na czerwono. Od tego Poisona. My lecimy dalej. A tutaj się chyba nie da wejść. Od tej strony. Nasz Charizard, jak mówiłem, zginął, więc sobie tutaj damy na przykład Pikachu. I walczymy dalej. No, co jest? Ja się zastanawiam, czemu ich rowery wyglądają jak motory. A raczej czemu ich motory jeżdżą jak rowery po tej drodze. No, otruję mi Pikachu, no nie. Nie cierpię takich Pokemonów. Normalnie nie cierpię. No, Pikachu też nam raczej zginie. Zmniejszył się. Okej. Hmm. Tu jest jakiś... Do... O, jeszcze jeden trener, cholera. Tam jest domek, tam jest tunel, bo jak wiadomo jeszcze nie możemy nigdzie przechodzić. No, Voltorb nas wykończył. Dajmy Nidokinga. Nidoking jest na szczęście odporny na Poison, więc Nic mu nie jest. A ten atak trash jest fajny, bo używa go cały czas praktycznie. Nidoking. Dopóki nie oberwie. I, w, i dopóki jakby zabił każdego po kolei, to nawet bym nie musiał klikać jeszcze raz Trasha. Tu pewnie też jest trener. No. Tak myślałem. Rock Slide'em go potraktujemy. Fajny atak. <laughs> Teraz trochę oberwiemy. I wykończymy go trashem elegancko. Wbili po levelu. Tu się przejść nie da, więc trzeba lecieć tędy. Weźmy rower. Na rowerze będzie szybciej. I wiem, że tu gdzieś w pobliżu tych krzaków można złapać <clears throat> Dugtrio, czy, czy, czy jakoś tak. Tu Team Rocket. Ale nie będę tego robił na razie, bo później będę expił, to sobie złapię tego ptaka, to wam pokażę. Ale sobie wymienię na pewno Pokemona, bo Dugtrio to i tak go nie lubię. I mimo, że mam Growlithe'a na niższym levelu, to i tak go wolę wziąć. Ok. I teraz wam pokażę y, jedną fajną rzecz. Y, tylko pogadam z ludźmi, bo czasami coś nam dadzą. I pokażę wam jedną fajną rzecz. Trzeba pójść. Czekajcie, za blokami trzeba jakoś wejść. Tylko czemu tam stoi ludek? To ja nie wiem. Tędy? Tędy, o.
Tędy. I wchodzimy tutaj. I lecimy teraz na samą górę. Wchodzimy do tego domku. I tutaj dostajemy, a raczej hmm, sami sobie go zabieramy, darmowego Pokemona na trzydziestym levelu. I wychodzimy stąd. I pokażę wam fajną rzecz teraz. Mm, a raczej fajne miejsce. Tu jest kasyno, ale nas interesuje na razie sklep. I tutaj mamy na każdym piętrze coś innego do kupienia. Pójdziemy schodami, pokażę wam wszystko. Drugie, pierwsze piętro, tak to jest. Tu można kupić T M-y, tak jak mówiłem. U tego gościa można kupić Great Balle, potiony, antidoty na pewno sobie kupię. Mm, revive, super potiony i tak dalej, i tak dalej, nie? Dobra. Mamy tu kolejne piętro. Tu gościu coś tam do nas gada. Aha, i tu można się nauczyć któregoś Pokemona Countera. Ale szczerze mówiąc, nie jest to jakiś dobry atak, więc nie polecam go. No oni sobie tu grają chyba.
Więc tutaj nic się nie da kupić. Pomyliłem się jednak, nie wszędzie da się coś kupić. Mm. Tutaj można kupić lalkę. <laughs> Można kupić lalkę, jakiś tam... O, i to co nas interesuje. Na pewno Thunderstone. Bo jakby nie potrzebuję mieć Pikachu do końca życia. I, i na pewno dwa Firestone'y, zaraz zobaczycie dlaczego. Zróbmy sobie Raichu. Inaczej nie da, nie da rady się go zrobić, tylko przez ten kamień. I zróbmy sobie Arcanine'a. Ten wygląda fajnie. A po co mi drugi Firestone? A po to, że Pokémon, którego wzięliśmy za darmo, Eevee, może być Pokémonem zarówno elektrycznym, wodnym, jak i ognistym. No i ja go zrobię w Pokémona ognistego. Tak jak mówiłem, tutaj można kupować te <clears throat> wspomagacze ataku, obrony i tak dalej. Nie, nazwijmy to dopalaczami. Tak samo, jak się to kupi, to zwiększać się coś Pokemonowi, ale na stałe. I doszliśmy do celu podróży, czyli do automatu. Eee, trzeba kupić jakiś tam napój. Kupmy lemoniadę i kupmy wodę, powiedzmy. Odblokować przejścia, nie?
I zjeżdżamy na sam dół. I wychodzimy i pokażę wam jeszcze, skąd wziąć flya. A, a w następnym jakby odcinku... Aha, tu jeszcze nie przejdziemy, bo nie mamy pokefletu. No tak. Chyba że tędy. Z nimi się chyba walczy. Ojej. A ja mam... O. Nieźle. Nie ma co atakować już Raichu. Okej. I tu jak wejdziemy... Ten niby nas nie widzi. To tu jest taki domek. Eee... I od tej babetki dostaniemy H M zero dwa Fly. Eee, I teraz będzie się można przenosić do dowolnego miasta na jakimś tam Pokemonie. Od razu sobie go nauczymy. Taki luźny odcinek <clears throat> trochę wyszedł. Um... Aha, fajnie, bo na Charizarda to się nie opłaca, więc muszę złapać sobie jakiegoś... Albo wziąć sobie jakiegoś ptaka z komputera. Może tu będzie jakiś... O, Doduo, mówię. <clears throat> To się da tu złapać. Tylko żeby nie zginął. No, zginął. Pój-, pój-, później sobie to złapię. A teraz przejdę się jeszcze do Pokémon Center i pokażę wam tą Eevee i nauczę so-, sobie jakiegoś Pokemona Flya. A w następnym odcinku polecimy z salą z tego miasta, z gymem i z kasynem i z pewną rzeczą, która się kryje w, w tym kasynie. Eee, to będzie w sumie dosyć ciekawe.
Weźmy sobie Eevee na dwudziestym piątym levelu. Nieźle. Pokemona ptaka jakiegoś byśmy potrzebowali. Mm. Aha, nie mam miejsca, no tak. Kogoś bym musiał wymienić i bardzo prawdopodobne, że to będzie Beedrill. Hmm. Albo ten, Gamoń. Będę go brał tylko jak będę potrzebował flasha. A weźmiemy sobie Farfetcha, on powinien umieć latać. Tak jak myślałem. I teraz będzie można się teleportować z miasta do miasta. Tu jest kasyno. Tu jak się pogada z jakimś gościem. <clears throat> A nie, tu są nagrody. Tu można sobie wziąć nagrody za kasyno, nie? Będzie trzeba pochołazić po mieście, poszukać, to nam jakiś dziadek da coin case'a. Ale na tym na razie zakończamy dzisiejszy odcinek. Dzięki.